A ze mną już kolejny gość, pan Maciej Nowowiejski-Brożko ze Szkoły Spadochronowej Skylife w Poznaniu. Witam bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Rozmawiać oczywiście będziemy o skokach spadochronowych. No właśnie, ja, bym, ja jestem już zainteresowana pana przygodą. Od jak dawna pan skacze?
No już minęło dwadzieścia lat, od kiedy zacząłem skakać. Miałem wtedy kilkanaście lat. <clears throat> Minimalny wiek w tej chwili to jest e, ukończony szesnasty rok życia i już można zacząć skakać.
Mhm.
I ja tak zaczynałem.
Już może. Mhm. Nie żałuje pan absolutnie.
Nie żałuję, do tej pory skaczę i nadal mi się to podoba.
Mhm. Ile skoków już zaliczonych na liście?
Prawie sześć tysięcy. Prawie sześć tysięcy mam w tej chwili.
Mhm. No więc właśnie, jak to jest, jak się skacze? Jakie emocje nam towarzyszą przed skokiem, w trakcie, po skoku?
No ciężko odpowiedzieć jednym zdaniem, jak to jest w czasie skoku. Emocji jest, jest, jest bardzo wiele. To są e, fantastyczne widoki.
Pewnie i te pozytywne, i te stresujące, może nie tyle negatywne, co taka adrenalina, która się pojawia.
Ten, to może nie nazwałbym tego takim klasycznym stresem czy strachem, ale, ale emocji oczywiście jest. To jest sport bardzo dynamiczny, dużo się dzieje. E, oddzielenie się od samolotu na dużej wysokości przy, przy, przy tych fantastycznych widokach często no, muszą temu towarzyszyć emocje. Potem drugi etap skoku to jest lot na otwartym spadochronie, gdzie widok jest niczym nieograniczony.
Mhm. Mhm.
To się podoba. Także no, tych emocji jest sporo i z reguły skoczek po lądowaniu chce zaraz kolejny raz skoczyć.
Mhm. Dlaczego y, myśli Pan, że ludzie się decydują na skok?
Szukają nowych wrażeń, szukają wrażeń wyjątkowych, czegoś, co nie robi się na co dzień. To myślę, że to najwięcej ludzi przyciąga. Dużo jest w tej chwili takich atrakcji, które już powiedzmy się troszeczkę obyły, tak troszeczkę już są spowszedniałe, nie wiem, paintball, to co się dzieje na ziemi.
Wyjście do kina już nie jest tak bardzo atrakcyjne.
Jest fajne, oczywiście, że tak, ale sporty lotnicze, spadochroniarstwo jest inne. To się, myślę, to najbardziej przyciąga.
Mhm. Czy to jest sport tylko i wyłącznie dla odważnych?
<laughs> Oczywiście trzeba przełamać troszeczkę tego, tego strachu, ale ja uważam, że to jest sport dla każdego. Nie trzeba być jakimś wyjątkowo odważnym, jakimś człowiekiem, który ma specjalne predyspozycje. Uważam, że każdy może skakać. Natomiast są osoby, które troszeczkę dłużej się uczą na przykład w powietrzu, tak? Troszeczkę dłużej muszą poświęcić czasu, żeby przełamać swoje emocje, a potem już im idzie dużo lepiej.
Mhm.
Także moim zdaniem nie ma ograniczeń.
A kiedy pojawia się ten moment strachu?
No, najwięcej emocji, najwięcej emocji jest tuż przed skokiem, e, powiedzmy, w samolocie przy otwartych drzwiach.
Na którym etapie?
Natomiast nie jest to wcale ani najtrudniejszy moment skoku, czy najbardziej niebezpieczny, absolutnie nie. Ale tak człowiek reaguje. Stojąc przy otwartych drzwiach w samolocie, czuje najwięcej emocji.
Ta przepaść. <laughs> Mhm.
Tak, tak, dokładnie tak.
Czy częściej skaczą kobiety, czy mężczyźni? Czy tutaj nie ma reguły?
E, tak statystycznie, no jednak więcej, e, więcej mężczyzn skacze, więcej się, ale jest coraz więcej też dziewczyn. W naszym, w naszym klubie też są dziewczyny, które również są na kursach instruktorskich, mają duże osiągnięcia, są również dziewczyny, które są instruktorami, jak najbardziej.
Mhm.
To jest sport dla wszystkich.
Mhm. Mhm. No właśnie, mówi Pan o tym, że to jest sport dla wszystkich, a na pewno coś jest konkretnie wymagane, czy nie wiem, na przykład jakieś specjalne badania lekarskie przed skokiem.
Badania są wymagane, natomiast w tej chwili jest projekt y, zmiany w przepisach, aby nie były konieczne te badania. Wyjątkiem są skoczkowie zawodowi, czyli instruktorzy, ci, którzy mają licencje zawodowe, oni muszą przechodzić badania.
Mhm.
Natomiast no jeszcze to, jeszcze to nie obowiązuje i badania każdy kandydat musi przejść. Natomiast proszę mi wierzyć, że są to bardzo proste badania. To nie jest coś, to, to, to nie jest przeszkolenie przecież pilota jakiegoś wojskowego, kogoś o specjalnych jakichś wymaganiach. Proste, proste badania, które załatwia się w pół godziny i, i na okres nawet do pięciu lat, to w zależności od wieku takie badania są ważne i można skakać.
Ja mam nadzieję, że nasi telewidzowie już za chwilę będą mogli zobaczyć zdjęcia z takich skoków. No więc właśnie, ale jak do takiego skoku spadochronowego można przygotować się jeszcze wcześniej w domu? Czy w ogóle można się przygotować?
No ciężko w domu się przygotować, zależy do jakich skoków, bo jeżeli ktoś chce się przygotować do swojego pierwszego w życiu skoku, zaczyna o tym myśleć, <clears throat> to najczęściej jest to skok tandemowy.
Mhm.
No tutaj nie potrzeba przygotowania i samodzielnie raczej, nawet nie chcemy, żeby ktoś się samodzielnie przygotowywał ze znalezionych w internecie materiałów, bo, bo czasami są rzeczy jakieś albo nieprawdziwe, albo informacje z innych krajów, gdzie u nas jest inny program szkolenia na przykład.
Mhm.
Przygotujemy każdego skoczka na lotnisku tuż przed skokiem.
Czyli do ostatniej minuty nie wiemy, co się wydarzy tak naprawdę.
No wie tylko, że będzie skakał, wie, że będzie skakał z czterech tysięcy metrów, wie, jaki jest samolot, jaki jest czas swobodnego spadania.
Mhm.
Takie podstawowe informacje oczywiście są na, na stronach internetowych, ale już szczegóły tego, co się będzie działo, już instruktor mówi tuż przed skokiem.
To dobrze, to wobec tego, gdybyśmy wybrali się na taki skok, to jak to po kolei wygląda?
Skok tandemowy, tak?
Tak, skok tandemowy.
Najpierw e, trzeba się e, zgłosić do instruktora i zarezerwować sobie termin. Skoki są organizowane z reguły w weekendy.
Czy to z dużym wyprzedzeniem?
To zależy. Jeżeli to jest, tak jak teraz, początek sezonu, nie ma jeszcze bardzo dużo zgłoszeń, można nawet w ostatniej chwili, jak są miejsca, zapraszamy. Natomiast W środku lata, w środku wakacji czasami jest kłopot, bo jest najwięcej chętnych. Także zawsze doradzamy, żeby troszeczkę wcześniej o tym pomyśleć i to miejsce sobie zarezerwować.
To z uwagi na pewno na przepiękną pogodę i przepiękne widoki.
Okres temu sprzyja, oczywiście jest najcieplej, okres wakacyjny, urlopowy, jak najbardziej. Natomiast jak już przyjedzie nasz pasażer na lotnisko, musi wy...
Już nie może się wycofać. <laughs> Czy można do ostatniego momentu, nawet w samolocie?
Może, ale raczej, raczej się to nie, nie zdarzy. Ja nie pamiętam, żeby ktoś przyjechał i na, wręcz przeciwnie. Czasami przyjeżdżają osoby, które nie są pewne, bo na przykład dostały prezent, jest voucher na skok tandemowy, ale one tak naprawdę jeszcze nie wiedzą, czy chcą skoczyć, czy nie i dopiero jak przyjadą na lotnisko i zobaczą, jak się wszyscy świetnie bawią, bo na tym etapie to ma być wyłącznie zabawa, to nie jest, e, że ktoś musi skakać, ma się dobrze bawić.
Mhm.
<clears throat> Po krótkiej rozmowie z instruktorem już nie ma żadnej wątpliwości, że chce skakać i, i, i tak naprawdę jest.
Mhm. Ale tutaj mówi Pan o grupie ludzi. Czy wobec tego ten skok tandemowy to jest tak, że skaczymy w kilka osób naraz?
W samolocie jest kilkanaście osób.
Mhm.
Samolot zabiera tak do osiemnastu osób i, i zawsze ktoś tam jest. To nie jest tak, że przyjeżdża pasażer na lotnisko i jest sam.
Mhm.
Także tych skoków odbywa się dosyć dużo.
Czyli czujemy się pewniej jeszcze w tej społeczności.
Oczywiście, oczywiście. Nie, nie jest pasażer sam.
Mhm.
Tuż przed skokiem jest jeden formularz do wypisania. Procedura e, normalna, podpisanie oświadczenia. E, Później można dopasować kombinezon, dopasować uprząż i instruktor tuż przed skokiem, powiedzmy pół godzinki przed skokiem, robi takie krótkie przeszkolenie. Z tym, że według naszych przepisów e, skok tandemowy nie jest traktowany jako skok samodzielny, czyli nie jest to kurs. Niektórzy to mylą, czy, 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 czy trzeba przechodzić kurs przed skokiem tandemowym. Nie, tylko krótki instruktaż. E, Instruktor mówi te najważniejsze rzeczy, co będzie się działo w samolocie, w którym momencie przypinamy uprząż, jak wygląda przygotowanie się do samego wyjścia z samolotu, gdzie trzymać ręce, jaką mieć sylwetkę w czasie swobodnego spadania. Takie naprawdę podstawowe rzeczy. Jeżeli ktoś chciałby, żeby ten skok był filmowany, wtedy jest taka możliwość i wtedy towarzyszy od samego początku nam kamerzysta, który nagrywa i przygotowanie do skoku, i to, co się dzieje w samolocie, no i oczywiście, oczywiście wszystko.
To również jest taka możliwość. Emocje przede wszystkim.
<clears throat> I to, co najważniejsze, czyli e, swobodne spadanie. To jest to, co jest najciekawsze.
I też to jest ten najprzyjemniejszy moment?
Tak, oczywiście. To jest to, jest to, co się najbardziej podoba. Skok z czterech tysięcy metrów ma około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu sekund swobodnego spadania.
Mhm.
I wtedy ludzie najbardziej się, że tak powiem, cieszą, najwięcej jest emocji wtedy i to nagrywamy.
Mhm. Brzmi naprawdę wspaniale. Ja pomimo, że nie wiem do końca, czy bym miała taką odwagę, to już jestem zainteresowana takim skokiem. Drodzy Państwo, na pewno o skokach jeszcze porozmawiamy, ale to już za moment po krótkiej przerwie. Do zobaczenia.